Zwiększajmy świadomość dotyczącą zagrożeń wynikających z mowy nienawiści. Obniżajmy poziom mowy nienawiści w sieci. Monitorujmy mowę nienawiści w mediach. Promujmy postawy obywatelskie w sieci. Wspierajmy narzędzia polityki europejskiej w walce z mową nienawiści. Okazujmy solidarność z ofiarami mowy nienawiści.
Działania Koalicji Przeciw Mowie Nienawiści są częścią kampanii Bez Nienawiści.
Koalicja zrzesza zarówno organizacje pozarządowe, jak i instytucje publiczne, którym bliska jest tematyka praw człowieka, a zwłaszcza te, które zajmują się przeciwdziałaniem dyskryminacji, ochroną mniejszości, poradnictwem, edukacją młodzieży, zwłaszcza edukacją międzykulturową, a także organizacje, które zajmują się monitoringiem czy rzecznictwem.
To, co łączy wszystkie te organizacje, to chęć działania w internecie, jak i poza nim.
Kampania Bez Nienawiści bierze udział w różnego rodzaju festiwalach, wydarzeniach sportowych oraz wydarzeniach kulturalnych, które mają na celu przeciwdziałanie wszelkiej formie dyskryminacji ze względu na płeć, ze względu na orientację seksualną, także ze względu na wyznanie, tożsamość narodową oraz etniczną. Prowadzi także działalność informacyjną oraz edukacyjną w obszarze praw człowieka, także szkoli aktywistów zainteresowanych tą tematyką.
Kampania Bez Nienawiści przeciwdziała stereotypizacji, stygmatyzacji. Ludzie zaangażowani w tą kampanię tworzą bezpieczny świat z poszanowaniem godności i wolności każdego człowieka.
W dobie wolnego internetu każdy może paść ofiarą dyskryminacji. Dyskryminacja przebiega krzyżowo, odbywa się ze względu na płeć, na pochodzenie, na kolor skóry, na rasę, na wiek, na status majątkowy. Musimy sobie uświadomić, jak głęboko stereotypy i mowa nienawiści tkwią w języku i jak bardzo związane są z tym, gdzie dorastamy, w jakim środowisku dorastamy. Współczesna sztuka w dużej mierze też może się osadzać na satyrze, na grotesce, na pastiszu. Chodzi o to, żeby wykorzystać naszą kreatywność, nasz potencjał artystyczny, żeby przeciwdziałać mowie nienawiści. Przykładem takich dobrych praktyk, które z tym walczą, jest na przykład No Hate Ninja Project, w którym możemy zobaczyć, jak wykorzystuje się infografikę, jak wizualnie rozrysowuje się mechanizmy mowy nienawiści, która właśnie jest sprzęgnięta mocno z internetem. Możemy też prześledzić innego rodzaju przykłady takiej twórczej aktywności przeciwko mowie nienawiści, jak chociażby na Węgrzech powstała piosenka, w której autorzy odwołują się do różnych konwencji muzycznych, pokazujących, że można śpiewać i czerpać radość z tematyki równości i wolności słowa. W Warszawie od wielu lat odbywa się Parada Równości, gdzie też w takim tanecznym korowodzie ludzie wychodzą na ulicę i w takiej euforii manifestują swoją tożsamość, tożsamość marginalną.
w której właśnie też możemy dostrzec ogromny taki potencjał artystyczny i też taki potencjał wyobraźni. My sami też możemy tworzyć różnego rodzaju dzieła, czy też różnego rodzaju takie praktyki dobre. Co możemy robić? Możemy tworzyć teledyski, możemy tworzyć kampanie społeczne, możemy sami zmieniać język i dbać o dbałość tego języka, żeby on nie był tak mocno naładowany tą nienawiścią. Należy właśnie sobie uświadomić, jak dużo od nas zależy, jak dużo zależy od naszej pomysłowości, żeby w końcu takie idee jak równość, empatia i wolność miały więcej przestrzeni w internecie.
Ile razy spotkałeś się z takimi zachowaniami? Próbujesz z nimi walczyć, ale nie wiesz jak? Na stronie beznienawiści.pl znajdziesz materiały, które pomogą Ci aktywnie przeciwdziałać mowie nienawiści.
W ramach kampanii organizujemy szereg różnorakich działań, zarówno skierowanych do przyszłych aktywistów, jak i popularyzatorów idei. Edukatorzy i nauczyciele będą mieli dostęp do e-learningu, czyli bazy wiadomości na temat tego, jak przeciwdziałać mowie nienawiści, jak i do scenariuszy zajęć z młodzieżą dostosowywanych odpowiednio do ich wieku. Zorganizowany również będzie konkurs dla młodzieży, z którym mamy nadzieję dotrzeć do wszystkich szkół w Polsce. Będzie on dotyczył kreatywnego przedstawienia idei naszej kampanii, a prace laureatów zostaną przedstawione na kongresie. Kongres cyberaktywistów zostanie zorganizowany natomiast w Muzeum Historii Żydów Polskich. W tym roku tematyka jego będzie dotyczyć wolności słowa i odpowiedzialności za nie. Jest to związane z 25. rocznicą zniesienia cenzury w Polsce. W trakcie kongresu będziemy mieli możliwość wzięcia udziału w warsztatach angażujących w działalność online na rzecz praw człowieka, jak i w eksperckich panelach dyskusyjnych, dzięki którym będziemy mogli wynieść bardzo dużo wiedzy o tym, jak działać i przeciwdziałać mowie nienawiści.
Koalicja stale się powiększa i jest gotowa przyjąć nowych członków. Może wy chcecie?